Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnej lekcji. Tym razem przedstawię wariant Najdorfa, w sumie najgłówniejszy wariant z gońcem G pięć. Mianowicie tak: E cztery, C pięć, skoczek F trzy, D sześć, D cztery, C D, skoczek bije D cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy, A sześć, goniec G pięć, jak wspomniałem, E sześć, no i F cztery. Ten ruch ma na celu zagranie gdzieś E pięć, F pięć, ogólnie zajęcie centrum. Trochę też przygotowuje ruch hetman F trzy. Goniec E siedem i właśnie teraz wspomniane przeze mnie hetman F trzy. I tutaj e, tak, teraz hetman z, za pionkiem się przeważnie lepiej czuje niż przed pionkiem. Przygotowujemy też długą roszadę. Czarny zagrywa skoczek z B na D siedem. Następuje długa roszada wspomniana przeze mnie i czarny teraz też wykonuje przygotowawczy ruch hetman C siedem. Ten ruch przygotowuje posunięcie B pięć. No, gdybyśmy, gdyby czarny teraz zagrał B pięć, no to jest do dyspozycji ruch E pięć albo skoczek C sześć, byłoby to przedwczesne. Dlatego najpierw hetman C siedem i teraz biały gra G cztery. I teraz czarny może zagrać B, B pięć spokojnie. E pięć się nie, jako czarny nie boimy, bo następuje, bo następuje goniec B siedem tutaj. No i biały przegrywa wręcz, prawda? Biały tutaj nie gra B pięć, a goniec bije F sześć. Po czym czarny musi odbić właściwie skoczkiem. G bije F sześć wygląda niezdrowo, ponieważ biały znowu może zagrać F pięć, tutaj rozbijać strukturę, potem skoczek E dwa, skoczek F cztery może przyjść. Bicie gońcem jest słabe ze względu na pewną taktykę. Mianowicie tutaj następuje goniec bije B pięć. O co chodzi teraz? Po A bije B pięć, skoczek z D na B pięć. Yy, widać, że jest po prostu miazga. Wisi, wisi pion na D sześć, grozi gdzieś E pięć wisi w powietrzu zawsze. Wracam do prawnego ruchu. Skoczek bije F sześć teraz. Po skoczek bije F sześć biały musi grać yy, efektywnie, mianowicie G pięć. No za coś oddał tą parę gońców. I teraz czarny musi odejść skoczkiem na D siedem, no i konsekwentnie gramy dalej yy, białymi F pięć. Czarny teraz musi poświęcić czas obronie. Yy, I tutaj głównym posunięciem jest skoczek C pięć. Na pewno Was zastanawia, co się dzieje po goniec bije G pięć. No, ruch wygląda niczego sobie. Yy, bije piona z szachem jeszcze. Czemu nie? No, następuje tu król B jeden. Co prawda czarny wykonał ruch z tempem, ale pewne problemy zostały. No, trzeszczy punkt E sześć.
Teraz są różne opcje dla czarnych. Na przykład skoczek E pięć. Skoczek E pięć prowadzi do pozycji z różnopolowymi gońcami po hetman H pięć, hetman E siedem, skoczek bije E sześć, goniec bije E sześć, F bije E sześć, G sześć, E bije F siedem, król bije F siedem, hetman H trzy. No i co my tu mamy? No, pole D pięć słabe i białe pole, pola tu ogólnie też w obozie króla. Król na F siedem też sztucznie stoi dosyć. Tu na pewno biały ma przewagę. Na przykład król G siedem, skoczek D pięć, hetman D osiem. Teraz jak już widzimy skoczka na D pięć i hetmana na D osiem, tym bardziej widać tą dominację. Ogólnie w tej pozycji preferowałbym już e, posunięcie roszada zamiast, e, zamiast skoczek E pięć. Jest to mniej forsowny wariant i prowadzi do pozycji bez wielu słabości w sumie. Tu następuje F bije E sześć, skoczek B sześć, no żeby zakryć pole D pięć. Mimo wszystko biały gra skoczek D pięć, żeby stworzyć silny łańcuch pionowy. Skoczek bije D pięć, E bije D pięć. No czarny musi już zbić F E, bez względu na konsekwencje, inaczej po prostu pole E sześć będzie bardzo słabe, no dla czarnych, dla białych bardzo silne, ponieważ jakaś lekka figura na nim stanie po, po takim ruchu jak goniec H trzy. No teraz idzie forsowny wariant. Hetman G cztery, E pięć, hetman bije G pięć, E D cztery i tutaj taki sprytny ruch goniec D trzy. Jest on bardzo ważny. Ten goniec teraz zajmuje diagonalę. Błędem byłoby na przykład wieża bije D cztery ze względu właśnie na ruch goniec F pięć i tutaj problemy mogą być tylko u białych według mnie. No na C dwa podwisie, podwisa, wieża na D cztery jest nieskoordynowana z innymi figurami. Można się nadziać na taktykę. Dobrze, dlatego goniec D trzy. No i tu czarny musi zagrać G sześć, żeby zamknąć tą diagonalę. Tu zawsze musi się liczyć z pewnymi uderzeniami bądź przeciągami po takim ruchu jak na przykład wieża F jeden. No i tu dochodzi do skomplikowanej pozycji, na przykład po H cztery. Myślę, że tu trzeba zagrać też goniec F pięć, żeby, żeby wymienić. Potem taki ruch obrony jak hetman G siedem chociażby. Pozycja pewną dla białych przyjemniejsza, ale jeszcze wymaga dużo trudu, by ją wygrać. Dobrze, wracam do wariantu skoczek C pięć, bardziej solidnego takiego.
Teraz pole E sześć jest bronione przez skoczka z C pięć. Za to biały zyskuje więcej przestrzeni, jeszcze więcej, ponieważ może zagrać F sześć. No i co się dzieje teraz? G bije F sześć, G bije F sześć, goniec F osiem. No za pięknie ten goniec tu nie wygląda, prawda? Teraz biały ma też otwartą linię G, co, co też może wykorzystać. Tu grając wieża G jeden. Po wieża G jeden tutaj czarny zagrywa H pięć, by wziąć więcej przestrzeni. Gdzieś przy okazji goniec H sześć wchodzi. Goniec H sześć od razu byłoby słabe, ponieważ zawsze można popaść pod posunięcie hetman H pięć. I goniec będzie podwisał, prawda? Dlatego H pięć, ale biały też ma tutaj zaskakującą kontrę. Wieża G siedem. No teraz bicie gońcem na G siedem byłoby ryzykowne, ponieważ po F G wieża wisi i, i tego pionka niełatwo będzie skasować, a może narobić dużo bałaganu. Więc dlatego czarny sam próbuje atakować na przeciwnym skrzydle. B cztery. I tutaj kolejny jest zaskakujący ruch. No bynajmniej dla osób, które nie miały zbyt wiele do czynienia z obroną sycylijską. Dlaczego tak mówię? Jest pewne powiedzenie. Sycylijskie skoczki skaczą do przodu, więc taki ruch jak na przykład skoczek E dwa tutaj byłby jak poddanie. Pogoniec B siedem. Czarny ma piękną pozycję, tu na pionek na E cztery wisi. Wyko- czarny wykonał ruch rozwojowy stępem. Ta pozycja dla białych już się robi nieprzyjemna. Tym bardziej, kto wie, czy nie można będzie po prostu zabrać jakości na G siedem, gdy już jest możliwość wykonania długiej roszady. Dlatego obowiązkowo skoczek D pięć, E bije D pięć, E bije D pięć. Teraz wyjaśnię krótko, za co e, białe oddały figurę. Po pierwsze, król zostaje w centrum, mam możliwości takie jak wieża E jeden. Po drugie, skoczek C sześć. Tutaj pojawiają się też pewne przeciągi, rentgeny związane z pionkiem F siedem. Biały, czarny teraz gra skoczek D siedem. Idea jest zagrać skoczek, skoczek E pięć, żeby zam-, zamknąć linię E. Teraz biały gra skoczek C sześć. No jak już wspomniałem, tu po wieża E jeden po prostu następuje skoczek E pięć na pewno. Skoczek, ruch skoczek C sześć jest według mnie taki bardziej elastyczny w tej pozycji. Nie pokazujemy od razu, gdzie wieża chce stać, a skoczek na C sześć zawsze stoi dobrze, zawsze jest jak oś w gardle. Jeszcze wróci, wróciłbym do jednego wariantu.
Mianowicie w dziesiątym ruchu zamiast posunięcia B pięć jest jeszcze taki sprytny ruch jak H sześć. O co chodzi tutaj? Czarny prowokuje ruch goniec H cztery, który by się w tym momencie okazał błędem, ponieważ następuje G pięć. Po F G jest taka sztuczka jak skoczek E pięć, hetman G trzy, skoczek z F bije G cztery. Prowa- teraz czarny, biały musi zbić na H sześć, goniec bije H cztery, hetman bije H cztery, wieża bije H sześć i uważam, że ta pozycja jest już lepsza dla czarnych, ponieważ ma silnego nie do spędzenia skoczka na E pięć i białych struktura też jest gorsza. Pionek na E cztery i H dwa wyglądają dosyć kiepsko. Tutaj są dwie alternatywy po posunięciu H sześć. Albo hetman H trzy, grać na związanie, albo forsowny wariant goniec bije F sześć i idzie to w ten sposób. Goniec bije F sześć, goniec bije F sześć, H cztery. No, plan jest jasny, gdzieś zagrać G pięć jako białe i zacząć szturm na skrzydle królewskim, standardowo w Najdorfie zresztą. Hetman B sześć, skoczek z D na E dwa. No, na pierwszy rzut oka wygląda ta pozycja bardzo pasywnie. Aczkolwiek pytanie, co zrobić z ruchem G pięć tutaj? Jeżeli czarny by samemu zagrał G pięć, to teraz jest niesamowi-, pojawia się niesamowita kontra dla białych, mianowicie posunięcie E pięć. Po D E, F G, H G, skoczek E cztery. No i widać, że czarny już zaczyna mieć problemy. Dobrze, to by było na tyle co do wariantu Najdorfa. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę.